Co, lesbijki? Lesbijki?
Nie!
Ona, aha!
Nie!
Ja już mam.
Tego nie ma!
Jest takie, co wy robicie? Już są lesbijki, no. Nie.
Tego nie ma!
Idę.
Dlaczego? Dlaczego? Czemu żeś mi to zrobił? Ale zrobił później. Milsan, dlaczego? Miałeś zniszczyć anime, nie dołączyć do niego! Mieliśmy przynieść równowagę na Milsani, a nie pozostawić ją w femboizmie. Dlaczego? Czemu żeś mi to zrobił? Jeszcze kurde, nie wiem, zdejmą mi film za anime. Nie no dobra, nie zdejmą mi. Aż... Nie no, nie zdejmą mi. Przynajmniej nie pokazałeś czegoś, czego nie powinienem. Nie oglądam to. <laughs> Nie, dlaczego? Idę po...